Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to pierwszy odcinek nowej serii na moim kanale. Tak, ostatnio wysyp nowych serii, właściwie nowego wyzwania. Witam się z wami z małą bohaterką, Kirą, którą właściwie pro... pomagaliście mi, chciałam powiedzieć proponowaliście mi, pomagaliście mi yy, wykreować ją. Wybraliście mniej więcej, no po prostu płeć głównego bohatera, także tu najwięcej głosów zebrała dziewczynka. Wybraliście miejsce zamieszkania, Komorebi miało najwięcej głosów. Wybraliście yy, no, stosunki między jej rodzicami. No tutaj padło na takie dosyć kontrowersyjne, czyli to, że niestety często się kłócą. Yy, Oczywiście kolor włosów rudy, który kłócił mi się tu strasznie z waszym wyborem miasta Komorebi. I, i, i kolor oczu zielony, także jak już pisałam wtedy na relacji na Instagramie, na którego was zapraszam, jeśli chcecie być na bieżąco w miarę, to, to, to postanowiłam, że jej mama będzie Japonką, tata Irlandczykiem. No i tutaj od razu mi się zarysowała historia, dlaczego się kłócą, ale o tym może dopiero jak przejdziemy do, do kasa, bo pokażę wam ich pokrótce w kasie, jak się prezentują. No tak, to mała Kira obudziła się tutaj nad ranem, narobiła w pieluszkę, także bardzo by chciała, żeby ktoś ją pewnie wykąpał, ale już mówię o wyzwaniu może pokrótce. Tak, to jest mała Kira, jej mama Akemi. Myślę, że y, Kiruś, a ty masz, y, masz zamiar teraz się śmierdząca tu bawić? Nie, mama śpi, ale musisz ją koniecznie obudzić. Chociaż widzę, że tata jest w twoich... Poproś go o napój. Dobra, będziesz go budziła. Okej, już sama postanowiłaś. Dobra. Kira śmiga, idzie obudzić tatę, pewnie poprosi go o kąpiel. To niedobrze, bo tata będzie przez to w złym nastroju przed pracą. Ale dobra, tak zadecydowała już sama. No ja wiem, <laughs> no, rewelacyjnie go obudziłaś ze łzami w oczach. No ale co zrobić? Pielucha brudna, powinna być czysta. No i co? I tata się obudził. No, tak, tak.
Dobrze, to idziemy się kąpać. A ja już Wam powiem coś więcej o tym wyzwaniu. Opuśćmy może ściany. Idziemy się kąpać. Wyzwanie nosi tytuł Wyzwanie idealnego życia i polega pokrótce na tym, że yy, pozbywamy się tego standardu, w którym zapewne większość z nas gra, czyli rozpoczynanie gry młodym dorosłym. Zazwyczaj każdy z nas, rozpoczynając grę, robi to po prostu przez stworzenie młodego dorosłego. No i wtedy szukamy mu pracy, szukamy potencjalnego partnera, zakładamy rodzinę, no i tak to wygląda. Także gdzieś tam umyka nam całkowicie początek tego, jak to się stało, że, no, że ten bohater jest jaki jest. Zaczynamy tak no, od młodego dorosłego, bez żadnych umiejętności. Oj, ty mały słodziaku. A tu następuje przełamanie tej konwencji i zaczynamy grę y, jako toddler, tak, jako małe dziecko. No i naszym celem jest skupienie się całkowicie na, no w tym przypadku na tej małej żabce, bo Kira teraz przechodzi przez fazę uwielbiania żabek. Tak, żabki to jest po prostu dla niej numer jeden. No i co ty będziesz tutaj robiła? I tak, bo zazwyczaj wiecie, gdzieś tam jak... No nie, no i zrobiłaś pieluchę, a tutaj masz, skorzystaj z nocnika, przecież możesz to zrobić sama. Oż ty mały berbeciu, jesteś niezależna, tak, bo to też za tym głosowaliście, także my jesteśmy takim trochę małym samotnikiem, niezależnym, yy, sami chadzamy sobie własnymi ścieżkami. Yy, no i dobra, wracając już do tematu tej rozgrywki, bo zazwyczaj jest po prostu tak, że przy przejściu yy, gdzieś tam już jak dzieci naszego głównego bohatera stają się młodymi dorosłymi, to my porzucamy tamtą rodzinę. Gdzieś tam do niej będziemy zaglądali co jakiś czas, ale już skupiamy się na grze kolejnym młodym dorosłym. No tu będzie zupełnie inaczej, bo tu będziemy się skupiali cały czas na Kirze, na jej życiu, od toddlera do tak naprawdę starości, aż po śmierć. No i tak, tak będzie wyglądała ta rozgrywka. Ty jesteś spięty, no tak, tak. No bo tak jak zdecydowaliście, no niestety niezbyt dobrze nam tutaj wychodzi w naszym małżeństwie. Weź może młody, Weź szybki prysznic. I, i, i weź resztki. Czy my w ogóle cokolwiek zdążymy? Dobra, na dziewiątą dopiero mamy do pracy. E, tak, Finn. E, Finn, jak ja was nazwałam w ogóle? Harty. Finn Harty e, jest takim dosyć e, artystycznym simem, który niestety ze względów rodzinnych jest zmuszony podjąć pracę w korporacji. No musimy jednak e, tą rodzinę w jakiś sposób utrzymać. Dobra, zdążysz zjeść. Akemi, Akemi, przydałoby się, żebyś ty też już wstała. Skorzystaj sobie z toalety. Mała, tak, tobie świetnie się powodzi. Co ty byś chciała tutaj? Gdzie ty idziesz? No dobra, idziesz zwiedzać i brudzić. Hmm, może mogłabyś coś dać tutaj małej Akemi. Weź, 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 daj jej jedzenie. O, świetnie. I może też pokrótce pokażę Wam dom. No już zapewne go widzieliście w pewnym sensie. To jest dom dla tych, którzy oglądali mój first look Śnieżnej Eskapady. To był dom Riku i Sakury. Sakury? Tak, tak. Więc leciutko, delikatnie go zmieniłam. Prezentuje się w ten sposób. Tu mamy przedpokój dosyć obszerny, kuchnię z miejscem do jedzenia śniadań. Tu mamy salon, miejsce, gdzie rodzina głównie będzie spędzała czas. Jest też miejsce dla małej Kiry, żeby sobie porysowała. To jest taka dosyć artystyczna rodzina. Tutaj już chyba Akemi coś zaczęła rysować. Tak, zaczęła malować. Tu miejsce do medytacji. W międzyczasie, jak któryś z rodziców będzie medytowało, mała Kira może się zdrzemnąć. A tu łazienka, gdzie mamy miejsce oczywiście na prysznic, żeby się opłukać przed kąpielą, umywalkę, nocnik, no i tutaj taką małą toaletę. Na górze, o matko. Ojej, zjadł mięso, no niedobrze. I jeszcze idzie do pracy w okropnym nastroju. No cudownie, świetnie. Na górze mamy malusieńki taki yy, przedpokój, korytarz właściwie, to nie jest przedpokój, korytarz. Tu całkiem sporą y, sypialnię małej Kiry, także jest dużo zabawek, wszystko co sprawi, że będziemy mieli idealne, o, coś tu jest zepsute, idealne dzieciństwo, miejsce na drugą łazienkę, myślę, że nam się przyda. Y, I główna sypialnia rodziców. Ajajaj, no tak, brzuszek głodny.
Czy, czy ty coś zjesz, brzuchu? O nie, mama jest... Y, mama jest niestety chyba przeziębiona. Czy ty możesz to zjeść? O, dobrze, je. Dobra, coś mamy. Super. Fakt, że więcej wyrzucasz z tej miski i jesteś mega niezadowolona. <laughs> Ale no, co, co ja ci dziecko powiem, no. Dobrze, że masz cokolwiek. Mm, okej. Dobra, i może jeszcze... Czy ktoś może nas w ogóle stąd wyciągnąć? Mamo, wyciągnij mnie. Dobra, mama poszła skorzystać z toalety. Weź ją podnieś. Po pierwsze. A ja może pokrótce przy okazji wam opowiem o... Co to jest? A, to jest nasz tata. To jest tata Akemi, Takumi, który nie za bardzo przypada za swoim zięciem. No tak. <laughs> Ale o tym może później. Nie, tato, nie idziemy do eleganckiego klubu. Myślę, że to nie jest zbyt dobry pomysł. No, jesteśmy. Nareszcie. Myślę, że teraz już sobie damy radę. Jesteśmy trochę smutne. No dobra, już jesteśmy szczęśliwe. Weź ją. Nie, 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 broń Boże, nie, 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 nie. Nie, wyjmij mnie w górę. <laughs> Proszę, proszę. Proszę do góry. <laughs> No i tak, jeśli chodzi o, o zasady, posadź tu Kirę. Jeśli chodzi o zasady, to one są takie bardzo... No, będzie mi teraz przeszkadzało cały czas. Ostatni pociąg. Okej, uciekł mu pociąg. No dobra, myślę, że zostaniemy w hotelu kapsułowym. Postaramy się. No tym bardziej, że pokłóciliśmy się ostatnio trochę z Akemi, więc on raczej no, będzie unikał mimo wszystko tego konfliktu. Zostaniemy w hotelu kapsułowym. Higiena minus dziesięć. Tak, jeśli chodzi o zasady tego naszego idealnego życia, to co ty byś chciała? Baw się klockami. Nie mamy klocków akurat. Oglądaj książkę, dobra. Może sobie pooglądaj książkę. Niech będzie. To są takie bardzo, bardzo podstawowe rzeczy do wykonania i to tak naprawdę od was zależy gdzieś tam, na jakim etapie tego życia będziecie chcieli je spełnić. Bo to rzeczy takie jak pierwsze kroki, czyli, czyli po prostu umiejętność poruszania się na drugim poziomie. No tutaj naprawdę lista jest dosyć spora, ale no postaram się wyświetlić główne zadania do wykonania, bo tam mamy Posiadanie super urodzin, ale to też od Was zależy, co Wy rozumiecie jako Wasz bohater, jako te super urodziny, bo może uwielbia bardzo wodę, więc tu będą najlepsze urodziny na przykład na basenie. Może uwielbia las, więc może kemping pod, pod namiotami. Naprawdę, tu już wszystko od Was zależy, co Wy będziecie rozumieli przez te idealne urodziny. Zorganizowanie imprezy, pierwszy dzień w szkole, pierwsza miłość, pierwszy pocałunek, pierwszy raz bara-bara, wyprowadzenie się z domu rodziców, pierwszy dzień w pracy, wypełnienie marzenia, które sobie wybierzecie. To niekoniecznie musi być aspiracja, o matko, ona jest chora. Ona jest chora. Dobra, mu- musisz koniecznie, Akemi, przygotować coś na śniadanie. Nie masz wyjścia. Niestety. My malutkiej później klocki kupimy. Na razie pobaw się troszeczkę piramidką, co? Tą książeczkę zostaw. Mama coś zrobi do jedzenia. Weź w ogóle się yy, przebierz, bo w ten mój, twój żabkowy. E, tak, no i tam naprawdę jest tego, no mówię, to będzie z boku pokazane. E, no jest tego trochę, plus są jeszcze bonusowe rzeczy do spełnienia, które myślę, że tak czy siak uda mi się spełnić, bo nie jest to jakaś duża lista. Ja oczywiście całe, wszystkie zasady do wykonania umieszczę Wam w opisie tego odcinka. O, słodziaczku. <laughs> No ale dobra, może, może przejdźmy sobie w międzyczasie do kasa. Pokażę Wam naszą rodzinkę i opowiem o nich coś więcej. Chodź tu, pobaw się jeszcze lalkami. No i witam się z Wami w kasie. Yy, może na początku, zanim pokażę Wam wszystkie stroje małej Kiry, yy, opowiem Wam co nieco o jej rodzicach, ponieważ zadecydowaliście na Instagramie, że rodzice mają zadrę, kłócą się. No, ta kłótnia nie, nie, nie trwa od początku ich związku. Oni bardzo się kochali, obydwoje mają takie artystyczne dusze. Ja ich zrobiłam jako simów z historii, po prostu przeklikałam, no i tacy mi wyszli, więc obydwoje są kreatywnymi simami, co już tu zapewne widzicie. Yy, oprócz tego Akemi jest bardzo ambitna, no i jest poza tym dobra. Yy, aspiracje pominę, bo na sto procent nie uda mi się zrobić ich aspiracji, nie będę miała na to czasu. Yy, no pokrótce historia jest taka, że no niestety mała Kira przyszła na świat dosyć niespodziewanie. Ani Akemi, ani Finn nie byli na to gotowi.
Jako początkujący dopiero artyści nie mieli zbyt dużo pieniędzy. No i niestety właśnie ta sytuacja finansowa spowodowała, że musieli wrócić do Komorebi, do rodzinnego miasta rodziców Akemi. Tu też mieszkają dziadkowie, także myślę, że no totalnie zafiksowani na punkcie swojej kochanej wnuczki. Niezbyt bardzo są za Finem, no nie bardzo im to pasuje, ale no dziadkowie byli tak kochani, że po prostu odstąpili swój dom, a sami kupili troszeczkę mniejszy. Także ten stary dom, w którym teraz mieszkamy, to jest dom jeszcze dziadków Akemi tak naprawdę. Można powiedzieć, że dostała go w spadku, w prezencie od swoich rodziców w tym momencie, co nie za bardzo odpowiada Finowi. No i z tego względu, że musimy w jakiś sposób utrzymać ten dom, utrzymać dziecko. Mała Kira jest no jeszcze za mała, żeby, żeby zostawała sama. No dziadkowie tutaj, oni są chętni, oni mogą pomagać, ale uważają, że mają swoje życie, nie będą się zajmowali dwa cztery na dobę małą Kirą, mogą to gdzieś tam robić na weekendy czy coś, żeby rodzice sobie odpoczęli, ale no po to mają emeryturę, żeby sobie odpocząć. Więc Akemi chwilowo zrezygnowała ze swojej pracy, była już tam dosyć wysoko w karierze przedsiębiorczej, no sztuka to jest jej konik taki, pasja, ale pracuje w, w dużej firmie. No i przez to, że to Akemi musiała zrezygnować z pracy, Finn podjął pracę w korporacji. Finn jest osobą bardzo kreatywną, no jest fanatykiem ekologii, tak mu wypadło. Jest wegetarianinem, jest kreatywny i chce być wybitnym malarzem. Niestety w tym momencie no na drodze <laughs> stanęło mu po prostu życie. No i z tego powodu Akemi i Finn ostatnio bardzo, bardzo się kłócą. Dodatkowo, wiecie, tej oliwy do ognia podlewają jeszcze teściowie Fina, no więc nie jest, nie jest wesoło. No i pośrodku tego jesteśmy tutaj z naszą małą Kirą, ale może tak, pokrótce Wam pokażę Akemi. Ona ma, wystartowało jej z przyjaciółką świata, nie wiem dlaczego, no towarzyska jest na to wychodzi. Więc coś tam będziemy starali się w późniejszym czasie jakieś przyjaźnie zawrzeć. Na codzienne ona ma taki spokojny styl, bardzo stonowany. Tutaj już tak tradycyjnie na oficjalny, sportowo, do snu, imprezowo. Także mówię, bardzo, bardzo taki stonowany, spokojny, jasny styl. Finn ma taki dosyć luźny, Styl już też Wam go pokazuję. Na oficjalny też go ubrałam w tradycyjny strój, ze względu na to, że jesteśmy w Komorebi, no to ubierajmy się po komorebijsku. <laughs> Także mówię, no rodzice, nie będziemy za bardzo na nich zwracali uwagi. No i zobaczymy, zobaczymy jak mi to wyjdzie. Pierwszy raz gram w tym stylu. Rodziców potraktowałam, oni tam są, mniejsza z tym jak wyglądają. Tutaj gwiazdą numer jeden jest nasza mała Kira, która jest no niezależnym małym y, szkrabem. Już widzieliście ją w tym żabkowym stroju. Ona chwilowo ma małą obsesję na punkcie żab. Y, także to jest na razie jej ulubiona czapeczka. Y, już Wam pokazuję pozostałe stroje. Misiowy z plecaczkiem. No, taki słodki rudziaszek z niej. Tutaj truskawy. No, starałam się ją uroczo poubierać, dużo tych strojów, także yy, nie brakuje jej tego. W oficjalny, oczywiście tradycyjny strój. Nie wiem, dlaczego dzieciaczki nie mają bucików, więc dałam jej po prostu takie pantofle do snu. <laughs> Tak, wygląda jakby się sama uczesała, ale jest no mały słodziak. I drugą piżamkę, troszeczkę cieplejszą, z dłuższym rękawkiem. Imprezowe. Mamy takie ubranko. Ja jestem gigantyczną fanką toddlerów w grze. Po prostu według mnie nie ma nic bardziej uroczego niż ładnie ubrany toddler. Jest to po prostu coś dla mnie dziesięć na dziesięć. Więc tak, taki jest drugi strój na imprezę. To tak bardziej mi się z Koreą kojarzy, ale, ale no też uroczo to wygląda. Yy, tu taki strój, mówiłam, żabki, nie? Żabki, tu sukienka w aligatorki. Także mały słodziak. Do kąpieli taki strój, żeby się nie przypiec. I taki strój. Także myślę, że uroczo nasza mała Kira wygląda. Będę ją nazywać Akemi. <laughs> Muszę się tutaj y, jakoś prze, przełączyć. Drugi strój jest taki. I trzeci strój jest taki. Oczywiście żabcia rządzi, nie? I na zimną pogodę pierwszy strój jest taki. Drugi strój jest taki. Oczywiście gdybyśmy chcieli sobie po y, zjeżdżać na sankach. Taki. No i to wszystko właściwie. No więc tak się prezentuje pokrótce nasza rodzinka, nasza historia. Wracamy do rozgrywki. Nie uwierzycie, kto przyszedł. Przyszedł dziadziuś. Yy, rób zabawne miny. Obejmij dziadziusia. No oczywiście, nie? Dziadkowie to tutaj numer jeden.
<laughs> Chcę mówić do lustra. Wiecie, mi się, wydaje mi się, że coś z tymi znakami, z butami mam nie tak. Mam, musiałam y, zezwolić na noszenie butów wewnątrz budynku, bo jak daję zdejmij buty, to zakładają mi randomowe buty po prostu.
Cebu.
Tak, podliż się tutaj trochę dziadkowi.
Saquinario.
Zabawne. Co my tu jeszcze mamy w Tulsie? Gdzie jest babcia w ogóle? No tak, tak, jak już mówiłam, no dziadkowie tak średnio gdzieś tam przepadają za biednym Finem. Yy... Czy ty przygotowałaś finalnie to jedzenie? Dziewczyno? Chyba nie. Gdzieś się odłożyłaś? No tak, jest i tablet, ale raczej nie chciałabyś, żeby młoda teraz ogarniała ten temat. Dobra, weź idź coś ugotuj. O, no tak, dziadek jest najlepszy. Zdecydowanie. Eee, zabawne. Rób zabawne miny do dziadka. Coś tam mu gadasz o jakichś kaczkach.
Moochie Peachy. Kribixta.
Dobrze, dobrze, baw się grzecznie.
Bezer. Umnate.
Może wiecie, yy, Akemi zadzwoniła do taty, poprosiła go, żeby wpadł na chwilę, bo chce przygotować jakiś posiłek. Yy, A w międzyczasie, żeby po prostu dziadek Takumi yy, zerknął na małą Kirę, bo coś ją zaczyna rozbierać. No i co? I czy ty masz zamiar w ogóle, dziecko, tu zrobić to jedzenie? Masz tu nawet przygotuj obiad na wynos? Jeszcze raz próbuję. Ostatni raz. Dla rodziny. Co, nie mamy miejsca? Czy to pan Widelec zajmuje miejsce? A nie, no tu odłożyła, no świetnie. No okej, to chyba była wina pana Widelca, tak szczerze mówiąc. Gdzie ty idziesz? Dziadek miał się tobą zajmować, a widzę, że ty idziesz pluskać się. No dobra, jak chcesz, to idź. Mów do lustra. Będę starała się jak najwięcej spełniać tutaj jej pragnień. O, tata nam pomaga. <laughs> Przyszedł pomyć trochę. Ajajaj, Kira, Kira, dziecko drogie. Co ty tak tu patrzysz? Chyba już troszeczkę lepiej się czuję, coś mi się tak wydaje. Przynajmniej wysypka zniknęła. Ach, bo ona nienawidzi gotować, tak. Ja dosłownie y, jeden dzień <laughs> przegrałam, a tata wszędzie chodzi i nam myje, no i jest kiepskie. <laughs> Oj, co ja powiem. Chodź tu mała, weź porcję, ale nie będziesz zbyt zadowolona.
E, tak, jeśli chodzi o e, ogólnie o tą rozgrywkę matką, miałam na starcie powiedzieć, że e, całe to wyzwanie wypatrzyłam u Oshinsims, także oglądałam na razie u niej jeden odcinek. Tak mi się spodobał, na razie nie oglądam więcej, chociaż ona z tego zrobiła bardzo, bardzo małą serię. W sensie poświęciła na każdą grupę wiekową dosłownie jeden odcinek. Ja myślę, że y, zrobię to, dobra, schowamy. Zrobię to bardziej y, metodą, przynajmniej na razie. Planuję, że chodź tu porysuj sobie, narysuj dziadków. A to jak zjesz, dobrze, coś mówisz do mamy, okej. Okay. Ja myślę, że każdej grupie wiekowej poświęcimy tutaj cztery odcinki, jeden na wiosnę, jeden na lato, jesień i zimę, żeby gdzieś tam zobaczyć tego naszego bohatera, bohaterkę, no w różnych tam okolicznościach. Nie wiem, co na ten temat sądzicie. Mam nadzieję, że ten, ten pomysł Wam się podoba, chyba że chcielibyście trochę więcej odcinków, koniecznie dajcie mi znać. I co? Kurczę, myślę, że chyba... O, idzie do kibelka. Myślę, że chyba wszystko już Wam powiedziałam na ten temat. I, i, i ten pierwszy odcinek nie będzie się zaliczał do wiosny. To jest pierwszy taki rozruchowy odcinek w mojej serii i ten wiosenny odcinek pierwszy to będzie dopiero przyszły odcinek. No i co? I to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o urodziny, to Kira ma urodziny pierwszego dnia wiosny, więc zawsze gdzieś tam pod koniec odcinka będziemy, będziemy mieli ten odcinek na urodziny, na postarzenie, na gdzieś tam podsumowanie, można powiedzieć, całego, całego tego stadium życia kolejnego. No i co? No i to chyba tyle. Jeśli macie jakieś pytania, pomysły, nie wahajcie się, piszcie w komentarzach. Może macie pomysł na zwierzaczka dla Kiry. Nie powiem, że teraz byśmy wzięli jakiegoś zwierzaka, ale może dostałaby go na urodziny, albo może pod choinkę, jak już będzie troszeczkę większa i będą się zbliżały właśnie te jej urodziny. Na razie, póki co, żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że pomysł na tą krótką serię Wam się podoba, bo mnie po prostu ta seria u Oshinsims oczarowała całkowicie. Także ja już żegnam się z Wami. Do następnego odcinka i pa!